Siemka wszystkim, jestem Kobra, na to kolejny odcinek z gry Sida Meiera Cywilizacja pięć. I cóż, mamy drugą populację, drugie zbiory, wytwarzanie dobra, P K P, czwartą powierzchnię, dziewiątą armię, jedenastą akceptację i niskie piśmiennictwo, z tym, że to nasze niskie piśmiennictwo wiąże się z tym, że wybrałem technologię do odkrywania, no, które się długo dość będą odkrywać. E, tak naprawdę. No ale zapewne mam niemały przychód. E, to trzeba przyznać. I myślę, że teraz się cofnę zaraz do obróbki brązu. <laughs> Żeby mieć lepszą armię. <clears throat> Bo rzeczywiście trochę możliwe, że przesadzam z tym parciem na... E, z parciem na moich ukochan-, na moje ukochane poldery. To już widzimy, Utrecht co prawda się rozwinął, ale to jest tak naprawdę minus, bo zadowolenie zaraz będzie ujemne.
Rozradowanemu sercu lepszy chleb niż bogactwo w utrapieniu.
Pień. Tak, jaki piękny, piękna fraza. E, dobrze, taka obróbka brązu, będę mógł ścinać drzewa dzięki temu. A nie, dżungla. No tu nigdzie nie ma dżungli. To niestety tutaj jest dżungla. Więc będę musiał, nie wiem, Florencję podbić chyba. Albo coś w tym stylu. O nie, dobrze, Amsterdam zaraz się rozwinie. O nie, dobrze. Nie mam gdzie przydzielić e, zakup. Mogę jednostki, ale nie mogę nic więcej. Niedobrze. Następna tura. W jakiej krainie wzniesiono posąg Zeusa? Posąg Zeusa chyba za wiele nie dawał. Ale nie jestem pewien. Ormuz. Ja bym potrzebował sojusz z Singapurem albo Kolombo teraz. Czego oni chcą? Proszę, wymuszenie daniny na Kolombo. Chcą dołączenia sobie do swojej sieci handlowej. Z Kolombo mam większe zadowolenie. Chcą wymuszenia na Singapurze. Nie no, mógłbym spróbować. Zażądaj daniny. Eee, aha. Nie, nie mam aż tyle, niestety. Następna tura. To niedobrze, bo tutaj jak widzicie mocno spadło mi rozwój. I niedobrze, mam tutaj jakiś, tutaj mam futra. I to je chyba szybko spróbuję rozwinąć, bo mam już technologię. Czy mam technologię futer? Nie, więc będę musiał ją wymyśleć. Tutaj co? Mamy plantację. W sumie mam pod plantacji technologię, mam od plantacji technologię, więc pójdę pod Utrecht, pod cukier, to nawet lepiej, bo... A nie, oni sól chcieli.
No ale w każdym razie tak będzie. E, chyba nie, Bizany tylko żywność dają. No dobra. To idziemy pod Utrecht, żeby szybko zdobyć cukier. Lecimy pod Utrecht. Cztery tury mnie to zajmie, chyba że spróbuję wynegocjować coś z Lizboną. Oni na pewno mają jakiś super, sur, super uber surowiec. Możliwe, że Bizantyjczycy też coś mają. Handel, perły, sól. Co za to chcecie?
Μέλημα.
Marmur?
Δι ημάς αποθήν.
To nie wiem, co oni mogą chcieć za to.
Ουδήπου.
A Porto to moi przyjaciele w końcu.
Ους διές.
Je jeszcze. Handel, nie, oni nie mają żadnych surowców.
Προσυγή.
I są biedni. Moskwa, Moskwa, co ruskie nic nie mają też.
Здравствуй.
Czyli tylko ja i Bizancjum się liczymy, jeżeli o to chodzi. A szkoda. Swoją drogą to jest jakieś połączenie w takim razie w kontynencie. Albo tu. No, czyli nie jest aż tak źle. Dobra. Mm. O, jest żelazo, brawo. I tutaj jest żelazo? No to nieźle, ale i tak to żelazo tak długo mi nie będzie przydatne. Tak naprawdę łowiectwo. E, tutaj jeszcze dwie tury, znaczy jedna tura. Za dwie będę mógł zacząć budować. No, zobaczymy, czy zdążę wybudować wyrocznie. Drzewko technologii, klasyczne średniowiecze. No, gildie są ze średniowiecza, ale to dwadzieścia trzy tury. Ja za ile będę miał naukowca? Jeden, aha, stopień, sto tur, no to to nie. Dobra, i co teraz? Dobra, e, cukier, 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 szybko, żebym miał ten cukier, to będę miał zadowolenie. Aha. Aha, nie mają zasięgu, bo las. Nic to mi nie da. Ustawię się na wypadek, gdyby chcieli mnie zaatakować. Hmm. Ormuz niedługo stracę z nim sojusz, niestety. To jest sól, to jest sól, ale ja nie mam dostępu do tych miejsc, niestety. Kolumb bieżące obozowisko, no dobra. Ale w tym miejscu to kiepsko. A mimo wszystko spróbuję, bo to zawsze... Co oni jeszcze chcą? W... Liczą, że zbudujesz Petrę. Bo ja jestem jedynym, który może budować Petrę w tym momencie tak naprawdę.
Więc jest dobrze. Religia założona. Jaką religię założono? Prawosławie. O właśnie, prawo prawosławie. To jest dla mnie... O, dobrze.
Nawet oko...
Dobra. Chwilę. Muszę się zastanowić. Circus Maximus. Epos. Ja epos bym chętnie miał. Z piętnaście tur. Nie no, gildię wezmę. Niech będzie, to już będę wykokszony, że hej. Dobra, lecimy tutaj. pięć tur. No dobra, niech będzie. To pięć tur mogę trzymać, bo ogólnie mi się przyda e, przyjaźń od Kolumbo, bo wiecie, zadowolenie. A właśnie, propos religii, bo jak już mówiłem, bo tak, założyłem protestantyzm, zmieniłem nazwę tylko na holenderyzm. Ale to jest trochę głup, dziwne, bo jest tak, protestantyzm, prawosławie, no dobra. O, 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 tak! A niech to będą Indie. To będzie cudowne. No dobra. Chodzi o to, że to jest trochę dziwne, że protestantyzm i prawosławie powstało przed chrześcijaństwem, chrześcijaństwo przed, może powstać przed judaizmem. Takie to trochę dziwne. Hmm. Hinduizm. Budowa pagód, siła strzału, wiary z obcego miasta. Prawosławie. To jest kilka tych spól dżungli. Tak, ja wiem, kto ma spól dżungli. E, dobra, następna tura. Zaraz będzie dodatnie zadowolenie. I chyba zdążę. Będę miał złotą erę wtedy. Za pięć tur w takim razie. E, coś za waluty szuka nowego cudu natury. Skąd ja im wezmę nowy cud natury? Nie zbuduję im przecież. Dobra, mamy trochę mało kasy tak naprawdę. O, o, o jest zboże, fajnie, pszenica. Super. Bo tu i tu już mogę budować i tu normalnie te pola, ale tu nie może być, chwila. Aha, bo tu nie jest taka... Nie. Nie ma, nie mam pojęcia, czemu tu jest kultura, znaczy wiara, a tutaj nie ma wiary. Dziwne. Dobra, idziemy tam. I tu ile jeszcze tur? Dwie. No dobra, niech będzie.
E, religia założona. Kto założył religię i co? Katolicyzm. No, <laughs> świetna kolejność. Protestantyzm, prawosławie, a teraz katolicyzm. Nie ma co. Kolejność historyczna jest zachowana. Czyli mo- może Rzym gra z nami teraz. Może to Rzym przyjął katoli- ten katolicyzm. Kto wie? O, i bym oddał komuś robotnika. Jeżeli to był z Valletty, to będzie cudowne, to będzie świetne. Dodano wierzenie reformacyjne. Portugalia do reformacji swojej religii. Katoli... To Portugalia założyła katolicyzm. Eee. Znaczy, oni też są w sumie bardzo katolicy. Ale wiecie, o co chodzi. To nie to samo. Wierzenie reformatorskie to jest chyba to wierzenie dodatkowe. Czyli nie to jest z tych dwóch, co wybierałem, tylko jeszcze to, to kolejne. I tak o, jedna tura i dziękujemy. Darmowy ustrój społeczny, tylko tyle mi daje. Łeee, ja myślałem, że coś więcej. Dobra, teraz idziemy tam, bo potrzebuję futer. Nieważne, że jest, żyjemy na pustyni. Poczekam, oni załatwią teraz sprawę. E, I tak o, estetyki nie przyjmę, tego nie chcę, chcę to. I mam dwanaście tur złotej. Oho, ho! Tak jak chciałem. Wielki naukowiec. I teraz um, technologię, ile to pięćset? Wykorzystam jedną tą i będę miał do... To jest, się tylko zastanawiam. Nie no, chyba żeby mieć więcej nauki, go wykorzystam, zbuduję ulepszenie. E, teraz tak, mennicę. Zapewni mi dodatkowe złoto ze srebra. Hmm. Się zastanawiam właśnie, nie wiem, łuczników, nie, koszary najpierw, jak już jednostka, to koszary najpierw, chociaż jakie są cuda? Petra i Akademia Narodowa. Petra. Jeden z produkcja wszystkich pola pustyni obsługiwane przez to miasto poza liniami zalewowymi. Zyskuje dodatkowe miejsce na szlaku handlowym. W mieście pojawia się karawana, przyszedł do kultury po znalezieniu archeologii. Miasto musi być zbudowane na pustyni lub w jej pobliżu. Petrę zacznę budować. Bo jestem, e, tak naprawdę poza mną Petry nie mogę zacząć, a to jest mi opłacalne, bo tutaj to pole, tak, to pole, to pole, to pole, to pole, to pole będzie używane przez Petrę. Dobra, tylko ich nie wybijajcie do, w pień. Aha, super. Zabić.
O, dobrze. Ej, no gdzie tam ten gościu? No dobra. I co mi to da? Plus osiem nauki. No i ładne bonusy. Dwa żywności, osiem nauki i wiara. No to całkiem, całkiem. Używam tego w ogóle pola? Tak, używam. trzydzieści jeden. No i trzynaście od razu się zrobiło z osiemnastu. pięć tur do przodu. No. To jest akurat świetne. Wiszące ogrody ktoś zniósł dopiero. Czyżby... Te... E... Nie wiem. Nie pytało mnie, czy chcę zwrócić, więc... O, ale Colombo jest sojusz i mamy od razu trzynaście zadowolenia i to jest mój przyjaciel, więc mi będę budował jednostkę. E, cóż, wycofujemy się w takim razie do Rotterdamu. Oni też niech się wycofują do Rotterdamu. No i będzie dobrze. I Valletta też jest moim przyjacielem bardzo bliskim. Więc jest dobrze. Więc na razie mogę się ciągać z budową armii, bo mi, bo mi trochę Valletta. Lawaletowie będą mnie wspomagać. Tak wiem, Lawaletowie byli tylko w Wiedźminie. Ale jeszcze ładnie te laski wyglądają. Tutaj sosenki, tu ten niby tak, niby tak naprawdę w sumie to prawie jest tylko tekstura, no ale ładnie, ładnie. I do plus jeden. No i będzie zadowolenie, no. To też się liczy. W Utrechcie proszę bibliotekę. Gonimy ich. Nieważne gdzie muszę ich dogonić. Ja mam, ja mam tą jednostkę zrobioną z zwiadowców. Nieważne, mogą uciec tylko na pustynię tak naprawdę, że ich nie dopadł. Znaczy dopadnę ich wtedy i tak. Uciekną w lasy i tak ich dorwę. Haha. O, dziękuję. I tak, twoje spadły należące od robotników, a jeśli ich zwrócić, będziemy bardzo wdzięczni. Zabiorę ich. <clears throat> Zabiorę ich i będą mi rozbite i mi będą tutaj cukier wydobywać zaraz, będę mógł handlować cukrem. No i mi wybudują <clears throat> drogę do Amsterdamu. Mam trochę tych robotników, później ich oddam komuś. Albo zniszczę, bo to są darmowi robotnicy tak naprawdę. Nie musiałem ich budować, więc jak ich zniszczę, to zarobię jeszcze. E, nie czekam na handel. Opłacało się <laughs> przyjąć, opłacało się mi włączyć tą zdolność. Tutaj ich będę rozstrzeliwywał.
E, tutaj karawana. Co mogę? No cóż, nie będę... Nie wiem, czemu nie mogę przysyłać im na jeszcze wiary. Duże cywilizacje są za daleko i mogę tak poza Florencję, Singapur. Vallette. Nacisk protestantyzmu. Dobra. Chwila. A... Nie, zaraz, to ja zaraz. A oni mi będą wysyłali katolicyzm? Nie wiem, katolicyzm ma... Z... Nie, to jest protestantyzm. To co oni? Są protestanta? Holenderami? Nie. Co ja będę stał tylko jeden? Nie rozumiem. E, dobra, lecimy tam, gdzie będzie największy zysk. Ormuz niestety za mały trochę. Florencja. Nie, nie rozumiem. Dobra. Florencja. Bo najwięcej hajsów idzie. W Rotterdamie nacisk cztery. Zaraz będzie tutaj ogłoszenie, że jest wiara. W Valletcie, no, prawosławie zyskuje. W Utrechcie moja wiara powoli zyskuje. Zaraz będzie ogłoszenie, że wiara panuje w miastach i to dobrze, bo będę miał zysk z pól. Zaraz będzie zysk tutaj w Rotterdamie z pól. Twój wpływ na Colombo słabnie, no niestety. Za jedną turę stracę ich jako przyjaciół. Co mnie bardzo będzie martwić. Tutaj budowa. Tutaj gdzieś moje jednostki jeszcze maszerują. Tak, za osiem tur tutaj będę mógł postawić same poldery. Tak więc będzie dobrze. E, jakiej technologii potrzebuję, żeby polder dawały produkcję? Nie pamiętam, ale mam nadzieję, że to nie będzie jakaś droga technologia. E, cóż. Nie no, szkoda, że pod Utrechtem nie mogę budować polderów. Bo to mi bardzo by pomogło. Uciekli. Tak, ja prawie Florencji zniszczyłem obozowisko. Zgodnie z moim życzeniem. E, idziemy tutaj na pole zbożowe. Żarcia nigdy za wiele. Tak więc widzicie, tutaj już mam paru sojuszników, wianuszek sojuszników się tworzy. Colombo, tutaj to, tutaj Ormuz. Singapur by może napadł. Tak jak prosiło mnie Colombo. Florencja jest zaatakowana.
E, mogę na nich... A, nie mogę. Ktoś mi kiedyś napisał, że ja korzystam e, tylko z tego tutaj nie klikam myszką. Ja kiedyś jak grałem, to klikałem myszką, tylko mi się za często trafiało, tylko mi się często przytrafiały tak zwane miskliki, czyli chcę kliknąć, żeby zaatakować, a przez przypadek klikam prowincję, tam heksa obok i tam maszeruje jednostka, albo atakuję nie tą, co chciałem, bo mi się po prostu ręka umsła, albo za szybko, wiecie, kliknąłem, jak przesuwałem kursor. E, Petrę, dobra, ile do Petry mi zostało? dziesięć tur, no dobra. I dobrze. Te dwadzieścia trzy, ej, trochę to będzie trwało. No co, wy róbcie dalej. E, tu ja nie mam nigdzie produkcji niestety. Tutaj w Utrechcie niby jest od produkcji, ale nie będę tego miał na razie.
Ireis considerar esta oferta?
E, przykro mi, przy, przykro nam. Niestety nie oddam pieniędzy, za bardzo ich potrzebuję w tym momencie. Florencja mi dostarcza dość dużych przychodów. Znaczy Florencja, no handel z Florencją. Idziemy tędy, ruskie mi zabiorą ich. Tak wszystkich poza mną plądrują barbarzyńcy. No cóż, widać czego są warci. Religia została rozwinięta. E, Portugalia rozwinęła katolicyzm. Nie wiem, skąd oni biorą tyle wiary. E, ja wolę nie wiedzieć, skąd oni wzięli tyle wiary. Mi wciąż dużo brakuje, ale no, zmniejszyła mi się ilość wiary. A dobra, niech ruskie sobie. O! Zwróć jednostkę za czterdzieści pięć wpływów. Patrzcie tutaj. Tak o, sto dwadzieścia jeden. sześćdziesiąt tur będę miał, a nie będę musiał się przejmować nimi, ani nikim innym tak naprawdę, żeby mi ich nikt nie podpierdzielił. E, Waleta, co Waleta by chciała? Chcę coś dla niej zlecenie ci stworzenie wielkiego pisarza. Nie mam wielkiego pisarza, przykro mi. Colombo, Colombo chce Petra. No i Petra zaraz będzie. Ormuz. Cytrusy. No cytrusów nie mam skąd wziąć, niestety tutaj nigdzie nie widzę cytrusów, byle by ktokolwiek nawet miał cytrusy. Tak więc przykro mi. No przykro mi. Nic z tego nie będzie. Myślę, że niedługo będę mógł się szykować do jakiejś wojny. Jak teraz Petrę skończę, to będę miał taki przychód z tych pustyń, że o matko. Yy, twoje miasto stało się religijne, tak jak mówiłem. Rotterdam i teraz hop. Ile wiary.
Dobra, ja teraz tu się przenoszę. Ale tutaj co zrobili? Teraz mogę iść w żelazo. I będzie produkcja większa. Bo nie wierzę, że nie będzie pod produkcję szło miasto. Teraz jak ustalę ten miasto, tą produkcję, no to zaraz będę musiał wszystko poprzestawiać. Wyrocznia naprawdę mi nie daje nic poza tym. A, kultura, no dobra. Najbardziej lubiący błyskotki, ja mam największą, największe bogactwo. To złota era dobiegła końca niestety. No niestety, co niestety, to niestety. Złota era mnie się skończyła. W Rotterdamie produkcji. No nie mają po prostu skąd brać produkcji tak naprawdę. Dlatego muszę czekać. Opłacałoby mi się to wzgórze zająć, bo to jest na pustyni. I by były dochody większe. Jedną turę do moich ukochanych polderów. I też do budowy punktów handlowych. Gildii artystów, Kompanii Wschodniej Gist i a, Machu Picchu w każdym razie.
Przybyli kupcy i handlarze.
Średniowiecze, wita, dziękujemy. Tak, i przyjmujemy handel. Przyjęcie handlu zwiększy przychód złota w stolicy. Odblokowuje Big Bena. I z dziesięciu zrobiłam się trzynaście. Tak więc teraz mogę się zająć tymi mniejszymi technologiami, takimi pierdółkami, że tak się wyrażę. I wezmę budownictwo, które mi zapewni koloseum i pozwoli mi ulepszyć moich łuczników. E, tak. I wiecie co? Myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Zapraszam do kolejnych odcinków, w którym nasza rozwijająca się Holandia rozwinie się do stania się światową potęgą. Tak więc to było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.